Siemano, z tej strony Dave. W dzisiejszym odcinku w Minecrafcie każde zabójstwo bądź zabicie jakiegokolwiek moba czy też stworzenia będzie nas przyspieszać. Będziemy mogli chodzić dzięki temu szybciej, więc koniecznie oglądajcie do samego końca, bo naprawdę ten odcinek będzie przyspieszać z każdą następną minutą jego trwania. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, bo ostatnio robiłem ten Minecraft dalej, robi się to całkiem dobrze. Mam nadzieję, że niektóre z Minecraftów ale, które będę robić w przyszłości, będą wam się bardziej podobać, bo teraz nie narzekam na wszystko, ale widzę, że tam pisze się, że jest super, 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 tylko na razie odcinki nie docierają jeszcze do takiej ilości osób, jakiej bym chciał. Ale myślę, że to zmienimy za niedługo. Dzisiejszy odcinek myślę, że jest naprawdę bardzo fajny, bo z każdym następnym zabójstwem, co będziemy zabijać, stajemy się coraz szybciej i szybsi i później będziemy mogli normalnie zasuwać jak powaleni. A do tego przede wszystkim najpierw potrzebujemy jakieś przedmioty, prawda? Więc dlatego zbieram to drewno, żeby po prostu mieć te rzeczy, żeby tutaj, wiecie, było już tak na luzie tego drewna, żeby nam go po prostu już nie brakło do końca rozrywki. Oczywiście wpadajcie na Szef Shopa, na mój sklep i Szczypsona, bo tam macie super koszulki, macie super kubeczki, etui na telefon bardzo ładne, więc zapraszam serdecznie i wpadajcie też na kanał główny, kto nie wpada, no ale to wiadomo, no tam odcinek, no i przepraszam, że w ogóle dzisiaj spóźniony odcinek, bo jest godzinka już 16 chyba, jak nie później nawet, więc przepraszam, że spóźniony, ale no po prostu nie było mnie w domu i byłem kapeczkę zajęty, więc dlatego nagrywam to do przodu. Jutro już normalnie odcinek z rana i prawdopodobnie właśnie też mega ważna informacja, jutro na kanale głównym możliwe, a nawet na 80% pewności sprawa, że jutro będzie live na kanale głównym o godzinie 9 bądź 10, więc koniecznie bądźcie wtedy w domkach, no może gdzieś wychodzicie, no to wtedy was niestety ominie, ale będzie dość spore, bo bez dwie godzinki, więc wtedy bądźcie na bieżąco, bo naprawdę, naprawdę będzie warto na live, będziemy robić mega fajne rzeczy i może też porozdaję jakieś nagrody, zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie teraz zbieramy kamień, epoka kamienia, mamy tutaj achievement, zaraz wam pokażę, jak to wszystko działa. Chcę po prostu sobie na razie nabić jakieś, wiecie, takie podstawowe totalnie itemy, żeby mieć po prostu czym kopać, czym bić też przede wszystkim, żeby po prostu można było ruszyć dalej, więc dlatego na razie zbieramy te itemki. Jak widzicie na razie i właśnie bardzo ważna rzecz, ten speed nam się nie pokazuje tutaj, on po prostu się zalicza już tak jakby w samej grze, więc zobaczycie, że naprawdę będziemy tak zasuwać, że sobie sprawy nie zdajecie, ale najpierw zróbmy sobie właśnie jakąś sikierkę jeszcze do tego. Dlaczego robię sikierkę? Z tego względu, że po prostu bardzo ona dużo bije. Wydaje mi się, że nawet więcej niż miecz w Minecrafcie, ten kamienny, więc naprawdę sikierka jest OP, muszę przyznać, i robi się ją bardzo łatwo, więc to jest akurat duży plus. No i teraz sobie zbierzemy troszkę więcej kamienia i też zbierzemy sobie węgiel na noc po prostu, bo prawdopodobnie zaraz tutaj będzie noc, w sensie no nie tak zaraz, prawda? Ale wiecie, na stworzeniach najłatwiej będzie to nabijać. Takich, wiecie, w nocy, więc musimy się po prostu przygotować na to, że w nocy będzie ostre łupanie potworów i przydałby się też na przykład na pewno jakieś troszeczkę żelazo, jakiś hełm, bądź cokolwiek, jakaś zbroja, no ale no nie można mieć wszystkiego, prawda, więc pokopiemy na razie tutaj, zobaczymy, może nam wyleci, może nie, zobaczymy, jak sprawa będzie wyglądać. Mam nadzieję, że nam zaraz coś tutaj da, w sensie, wiecie, no jakikolwiek, jakiś taki odłamek żelaza chociaż, żeby po prostu można było się z tymi stworami uporać w nocy. Dobrze, a więc tak, mamy sporo węgla, ponieważ mamy 22, dobrze liczę? Nie, 23 nawet, więc to jest naprawdę spora ilość, bo już nawet więcej niż kamienia, tak jest, więc zróbmy sobie troszeczkę pochodni już na wieczór do przodu. Pochodźmy sobie tutaj, bo tutaj widzę, że jest ta miedź, no miedź mnie nie cieszy, bo to jest dość słaby blok akurat, No ale, no jest jak jest, prawda? Sprawdźmy sobie, czy gdzieś tutaj nie wystaje nam jakieś ładne żelazo, bo może też tak być. Mamy kolejną miedź, no niestety to nie jest dla nas dobra wiadomość. Tam widzę, że jest węgiel, tutaj też sam kamień, Jezus, sam kamień. No dałoby te żelazo! Potrzebuję żelaza, żeby bardziej, mocniej w stwory bić. I potrzebuję sobie też je przepalić, więc fajnie byłoby zaraz też nazbierać troszeczkę kamyczka więcej. Widzę, że tutaj bardzo dużo jest też wody. Ja tej wody wcześniej nie widziałem, znaczy no widziałem tą wodę, ale nie wiedziałem, że tam jest kamień pol, więc można byłoby tam też sprawdzić, czy tam czasem gdzieś nam nie wystaje jakieś żelazo. Okej, sprawdził. O Jezus, okej! Jednak wody nie będziemy sprawdzać! Oj, nie będziemy, nie zabijesz mnie, prawda? Jezus święty, Boże, jest żelazo, dobra, mamy to. Ej, widzieliście w ogóle, jak on mi dużo zadał? Przecież to jest powalone! Te potwory podmorskie są zbyt OP! Przecież on mi zadał praktycznie całe HP! 7 serduszek ponad i to nie było miłe. Dobra, mamy naprawdę tylko jedno. No przecież ja się po prostu zaraz tutaj popłaczę ze wstydu i z hańby. Dobra, czy my naprawdę nigdzie nie mamy innego żelaza i musimy iść gdzieś dalej po nie? Naprawdę ani jednego żelaza. Okej, dziękuję, bo naprawdę bardzo dużo kamienia, a bardzo mało żelaza. I naprawdę tylko będą 3, czyli mamy 4, czyli to jest ledwo na sikierkę. Naprawdę. Nawet nie mam na kilofa, no znaczy, no będę miał niby na kilofa, ale nie będę miał na sikierkę. Boże, ciężkie wybory mego życia. Dobra, poszukajmy jeszcze może, bo może gdzieś tu się ukrywa. No tam miedź, Jezus, tam miedź. Gdyby ta cała miedź została zamieniona na żelazo, to ja bym był tutaj multimiliarderem. No ale dobra, widzicie, że mamy dość mało akurat serduszek. O, tu jest kanion. O, okej, dobra, super, tylko ja na takim HP-ku, wiecie co? Ja nie chcę ryzykować, czemu żwir lewituje? Okej, dobra, nie mam pojęcia. W każdym razie ja na takim HP-ku to nie marzę o niczym innym, jak ono po prostu zjedzeniu czegoś, więc poszukajmy jakichkolwiek mobów. Pszczoły to akurat nie jest coś, co mnie jakoś mega interesuje, bo raczej z tego nie skorzystamy, ale mam nadzieję, że zaraz gdzieś tutaj będzie jakaś świnia, którą uda nam się chapnąć. Tam jest krówka, okej, więc pójdziemy sobie po krówkę. Mamy też owce. Owce też daje jakieś tam mięso, więc... O, no, dwa! Okej, to jest sporo. Dobra, zobaczymy, czy ta też tyle da. Okej, dziękuję. A właśnie, i my za każde zabójstwo dostajemy speeda, patrzcie! Chodzę coraz szybciej, w ogóle ja już zapomniałem, o co chodzi w tym odcinku, dobra. I faktycznie widzicie, że chodzimy szybciej, widzicie, ta postać rusza się szybciej o 5% za każde zabójstwo, więc jeżeli zabijemy adekwatnie 20 stworów, to wydaje mi się, że będziemy już zasuwać dwa razy szybciej niż normalnie w Minecrafcie, co jest po prostu powalone jak dla mnie. Dobra, czekajcie, bo już się totalnie inaczej gra, jak już zrobiliśmy troszkę tych zwierząt. Kurde, ale fajne. Czekajcie, gdzie jest ta krowa? Dobra, walę krowę, będziemy znowu szybciej chodzić, dobra, dziękuję. Dostałem mięso, mamy 5, okej. Patrzcie, jak już zasuwam, no to jest po prostu powalony tryb, dobra. Zgarniamy sobie piecyk, robimy sobie, kraftujemy sobie piecora. Robimy tak, puf, dobra. I przepalamy, nie to, Jezus, da się przepalić wełnę?
Nie! Dobra, co tu się dzieje? Dobra, okej, dobra, wełną da się przepalać i naprawdę zmarnowaliśmy jedno wełnę, już miałem na łóżko, Boże. Ale łóżko nam akurat chyba nie jest jakoś mega potrzebne z tego właśnie względu, że bardziej ucieszymy się z zabijania potworów w nocy, bo będziemy coraz szybsi. Dobra, odłóżmy sobie tutaj te jakieś takie nasze, wiecie, podstawowe itemsony, tak żeby nam się nie straciło. Mamy już dwa. Ja sobie te dwa bewsztyki od razu zjem i słuchajcie, lecimy na polowanie dalszej ilości zwierząt, ponieważ wydaje mi się, że to naprawdę nie jest koniec. My tutaj musimy jeszcze więcej rozwalić, żeby być jeszcze szybszym, żeby nas się po prostu nie dało dogonić. Tylko czekajcie, czy my tu mamy jakiekolwiek stwory? Jaki jest cel tego odcinka? Celu w sumie nie ma, po prostu dobrze się bawić, myślę, to będzie najlepszy cel. Patrzcie, jak my już zasuwamy. Ja nie mogę, to mi się tak podoba. To jest tak powolny tryb. Ja nie wiem, czy w ogóle w takich grzybach tutaj są jakieś stwory. Grzyby! Mamy tu jakiekolwiek grzyby! Mamy tu jakieś stworzenia, proszę, cokolwiek, naprawdę nie ma nic. Tam są jakieś Alpy już, kurde. Śnieg się sypie jak w Alpach lawina. Ej, ej, dobra, dobra, tutaj nie mamy żadnych zwierząt, czajcie, tu nie ma tu ani jednego złamanego prosiaka chociażby. Boże, skąd ja mam brać pożywienie? Tam są bambusy, to będą pandy, tam jest dżungla w ogóle, dżungla, okej. Tam jest chyba zwykły biom jeszcze, więc skoczmy tam, no po tych drzewkach się łatwiutko, wiecie co biega, a nie jest to daleko, w sensie mamy, wiecie, ten zwiększony speed, więc chodzi się naprawdę sympatyś, tylko właśnie pytanie, czy my tutaj cokolwiek będziemy mieli ze stworzenia, no bo jak ja tutaj biegnę nadaremno, ryby też możemy zabijać przecież, właśnie, dobra, dawajmy ryby. Ryby, jedna, o ryby się łatwo zabija, okej, i będzie szybkie jedzenie, bang, druga. Trzecią machnę, machnę trzecią, dobra, ale szybko płyniemy, stary, co jest? O kurde, jak my już szybko chodzimy? Ja, patrzcie to! Patrzcie, jak odpalę teraz sprinta. Ja cię nie mogę, ale chodzimy szybko, dobra. Wydaje mi się, że to będzie najszybszy odcinek po prostu na świecie. Dobra, czekajcie, ja tutaj jak najbardziej chcę tu nabić tą prędkość, żeby jak najszybciej chodzić. Czy te surowe łososie są, to okej, będziemy mogli przechodzić. Patrzcie, ja nawet nie muszę biegać sprintem, a już biegnę, ja już chodzę, jakbym sprintował, czajcie to? Dobra, chyba będziemy musieli wrócić do naszej bazy. O, kurczak, jest! Kolejne! Kolejny punkt szybkości, pyk, kolejne 5%, let's go! Nie ma tu jeszcze jakichś kurczaków, please, to wrócę chyba do bazy w sekundę dosłownie, jak tak dalej pójdzie. Nie ma tu jeszcze czegoś? Halo? Jakikolwiek zwierzątko? Dobra, bo się robi noc, wiecie co, ja nie chcę zginąć, więc wróćmy już może powoli do naszej bazy. Ała, dobra, to nie było... Oj, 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 to nie są dobre zachowania, co ja w tym momencie robię. Oj, a my tam już mamy pająka, spiderka, mam nadzieję, że oni też nie chodzą szybciej, jak kogoś zabiją, bo będziemy mieli nie lada problem. Dobra, polećmy od razu do bazy, naszej tej bazy. Tylko żeby nie zginąć, okej. Okej, speedzior, speedzior, stop, patrzcie, jak szybko płynę. Szybko płynę, zabiję sobie jeszcze tego jednego dorsza, bo to się zawsze przyda to jedzonko. Cyk, dziękuję, zawsze mamy już 3.
Dobra, i teraz bym chciał wejść na jakieś drzewo. O, a może tutaj będzie jeszcze jakieś żelazo, tak to przy okazji bym zgarnął. Tak wiecie, dodatkowo, nie? Bo tu widzę, że jest sporo węgla. Węgla chyba już więcej nie będziemy potrzebować. Nasza baza była w tamtym kierunku. Okej, widzę, że jest tu szkieletor. Dobra, po prostu biegnijmy, bo boję się, że się zaraz po prostu wywrócę. O nie! O stary! Ale to było ryzykowne, Boże święty, ja bym od tego chyba zginął, tego skoku. Gdyby on się nie udał. Tak mi się wydaje, żebym zginął. Nie jestem pewien w 100%, ale tak mi się wydaje. Dobra. Jesteśmy już bezpieczni mniej więcej. No to nie jest jeszcze takie bezpieczeństwo, jakiego byśmy chcieli. Ale zobaczcie, ja po prostu chodzę. Mam wrażenie, jakbym biegł. Dobra, lecimy tam. Tam jest chyba nasza... O kurde! O kurde! Ale mi przywaliły i to mocno, naprawdę! I mam jedno serduszko, ale ryzykujemy teraz. Dobra, jesteśmy przy lawie. Więc gdzieś tutaj była ta nasza baza. Okej, dobra, jest tutaj, dobra, widzę ją. Okej, dziękuję, dzień dobry. Dzień dobry, mam jedno serduszko i ledwo co przeżyłem już prawie tą noc. Dobra, palimy łososie, żeby było więcej jedzenia. Zaraz sobie tutaj też oświetlimy troszeczkę ten teren. Będziemy musieli się ubrać w cokolwiek, więc ja sobie, wiecie co, jako że mamy naprawdę, już jesteśmy ustawieni pod względem... Ej, czy kopię się też szybciej, czy mi się wydaje? Nie, chyba kopię się tak samo. Chociaż nie wiem, mam wrażenie, że to schodzi szybciej. Nie macie takiego wrażenia? Naprawdę, czekajcie, ja spróbuję, jak się bije dirta? Nie, chyba tak samo, chyba po prostu ja już sobie tak urajam, że po prostu wszystko robimy szybciej, ale chyba kopanie akurat jest normalne. Chociaż nie wiem, dajcie znaka w komentarzu, wydaje mi się, że kopiemy tak samo, ale nie jestem pewien. Dlaczego zbieram ten kamień? Zbieram ten kamień dlatego, żeby postawić sobie drugi piecyk, żeby szybciej po prostu przepalać wszystko, prawda? Bo będzie tego o wiele, o wiele więcej. Dobra, a więc tak, robimy drugi piecyk. Uf, dobra, stawiamy. Ej, miałem się postawić. Dobra, dziękuję. Pyk, dobra, mamy to, drugi piecor. Bierzemy połowę węgla, dajemy tutaj i tutaj będziemy sobie przepalać surowce, takie jak żelazo. Okej, dziękuję. Tu bierzemy ciebie, dorsz. Dorsz! Jesteś jedzony. Dobra, idziemy się nawalać, słuchajcie. Idziemy się porozwalać trochę, najlepiej pająki, bo one są najłatwiejsze chyba do rozwalenia. Więc spróbujmy je rozwalić. O, tu jest owca, dobra, owce najpierw, puf. Dobra, na hita, dziękuję. O, zombiaczek, dobra. Puf, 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 puf. O Jezus, ile hitów, aż 4, naprawdę mocny był. Widziałem tu chyba pająka gdzieś. Halo, pająk, nie ukryjesz się. A ja tutaj bym właśnie może posprawdzał, czy tutaj też gdzieś nie ma żelaza, bo... O, jest żelazo, nice, dobra, mamy więcej. Przydałaby się zbroja, prawda? No naprawdę jeden tylko żelaza punkt? Jezus, jak to jest nieopłacalne. Ja cię sunę. Dobra, okej, no to będziemy musieli się zadowolić tylko z jednego punktu żelaza. Mamy krowę. Bang, bang. Na dwa hity. O. Nie gin, bo chcę ciebie wziąć za staka. Dobra, dzięki, kolejny stack. Patrzcie, jak już zasuwam, jesteśmy coraz to szybsi. Ja nie mogę. Dobra, chwila. Teraz tak, bo ja już zaraz nie będę wiedział, co się dzieje na ekranie. O, dobra, to jest akurat łatwe do rozwalenia, dziękuję. Bang! Na full szybkości! Mordo, o Jezus, ale oni chyba też więcej biją, mam wrażenie, czy nie? Macie też takie wrażenie, że oni więcej biją? Naprawdę.
No, giń! Ja walę, jak się ciężko zabija. Dobra, mamy to, okej, dziękuję. Naprawdę nie jest łatwo też zabić te potwory. Ja nawet nie sprintuję, o kurde, jaki speed na sprincie jest. Jaki speed! Dobra, na 3 hity. To chyba akurat hitów nam nie zmienia. Okej, mamy to, dobra. Pieczony łosoś, kolejny jest jedzony, dobra. Następne jedzenie, jakie przepalimy, weźmy sobie to. A tutaj to, dobra, niech się pali, okej, idzie ktoś, dobra, zombiaczek. Pęk. A, bo ja go mogę też trzeba bić z większej odległości. Dlatego oni mnie tak uderzały, bo jak ja podchodziłem po prostu, okej, rozumiem, dobra, okej, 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 rozumiem, czyli z jakiej odległości możemy? Już z takiej odległości, okej, dobra, bo ta gra chyba nas... Okej, niezbyt jeszcze to rozumiem, ale naprawdę mamy duży zasięg, patrzcie to, naprawdę z dalekiego zasięgu możemy bić te potwory, okej. Okej, a ja to rozumiem chyba powoli już, ja rozumiem, o co chodzi w tej zabawie, jak zasuwam! Jaki Asterix, co jest? Dobra, zgarniamy tak, to. Damy sobie tutaj to, okej, jemy to. Mamy 4 żelaza, to nie jest wprawdzie dużo. Mamy chyba jeszcze jedno do przepalenia, okej, dobra, czyli będziemy mieli 5 łącznie. Z 5 zrobimy sobie chyba kask po prostu. On mi się wydaje, da nam największe worth. I później będziemy starać się zrobić jakieś po prostu itemki po prostu pod, wiecie, pod przeżycie. Weźmy sobie nasze patyczki, weźmy sobie, zróbmy nowy tutaj sikierson. Oj, za dużo, dobra, dzięki. Zróbmy sobie ten hełm, okej. Mamy to i zawsze coś. O nie, on tylko jeden dodaje. O Jezus. Dobra. Nie najlepsza inwestycja, ale jak to mówią, nie na samych dobrych inwestycjach człowiek żyje. Dobra, zasuwamy! Asterix, Zygzak McQueen tutaj lecę i znajduję sobie żelazo. Mam wrażenie, że jestem w ogóle jakoś... Jak to w ogóle fowa zmienia, widzicie to? Jak to jest zmienione, dobra. Uff. Bang! Nie macie? O! Jaki unik! Pan weź mnie traf, stary, nie ma szans mnie w ogóle trafić! Boże, ale jestem szybki, patrzcie to! Jezus, to jest najlepszy tryb, jaki chyba grałem w Minecrafcie. Ej, nie mogę tu wejść, dobra, dzięki. Jezus, jak się zmienia w ogóle punkt widzenia, jak się jest taki mega szybki. Patrzcie to! Zygzak, atomówka, bang, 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 fryzura sieć, bam, dwa creepery, bam. Wszystko fresh, po prostu broda fresh, totalnie fresh. I mamy dwa nowe żelaza, więc idziemy od razu przepalić. O, zasuwam tutaj po kolejnego, bang, bang, zobaczcie tą szybkość, zobaczcie tą prędkość. Czy wy to widzicie w ogóle? Czy wy jesteście w stanie nadążyć za tą prędkością? Ale patrzcie, on też jakoś mi szybciej strzela, że ja mam tak mało serduszek, okej. Z jakiej odległości w ogóle? On też chodzi chyba szybciej. Nie wiem, kurde. Ciężko, ciężko to ocenić, czy oni też są szybsi, czy nie. Dobra, nie wiem w sumie. Okej, okej. Okej, nie mogę aż tak na blisko podchodzić, bo podchodzę zbyt blisko, w sensie mi się wydaje. Ale patrzcie to, jak to wygląda. Jak ja zasuwam! O nie, Creeper nawet nie ma szansy wybuchnąć przy mnie. Patrz, sprzedaję mu strzała. I odchodzę, po prostu ja odchodzę. To jest maksymalna odległość. Bang, okej, dobra. Jestem ciekaw, o ile już jestem szybszy, ale wydaje mi się, że co najmniej trzykrotnie. Patrzcie to.
Jo. Ja nie mogę. Tak się tak dobrze gra. Dobra, strzelamy. Bang! Trafiłem? Nie! Teraz! Kurde, to przez wodę chyba nie przelatuje, widzowie. Dobra, ale zobaczcie tą prędkość. Dobra, zobaczymy, jak do końca nocki, jaką będziemy mieli maksymalną prędkość. Wydaje mi się, że to będzie mega dużo. Sprawdźmy, czy jesteśmy w stanie jakoś zmienić target, na przykład tego pająka, żeby on atakował. O Jezus. O Jezus, dobra, dobra, bo ja tu... Oj, wybuchnął! A do tego się nie spodziewałem w sumie, oj. Okej, dobra, mamy to, let's go. Dobra, nawalamy dalej, ponieważ ja jestem dalej święcie przekonany, że jestem w stanie być jeszcze szybszy. Chociaż zobaczcie, ta szybkość już jest tak nienormalna po prostu, że ja nie wiem, no to jest po prostu sikalafą. Ej, nie mam jedzenia już. O kurde. Nie mam jak się uleczyć, bo nie mam jedzenia! Jezus, dobra. Zobaczyłem, kiedy daszuję. Ale naprawdę z bardzo dalekiej odległości, patrzcie, jak ja ryzykuję. Odcinek się skończy, jak zginę, więc mam nadzieję, że to nie będzie jeszcze teraz. Ale Jezus święty... O Jezus, Jezus, to jest jakiś kajf! Dobra, Jezus, nie straszcie mnie tak. Dobra, let's go. Spróbuję wykonać taki ryzykowny cios. Okej, dobra, nice. Pająki najciężej jest tutaj bić chyba, ale dobra, i tak dajemy radę. Jestem... Jak się zasuwam. Patrzcie, ja nie sprintuję. Ja nie sprintuję. Teraz sprintuję. Ja cię sunę, patrzcie to, jak to zasuwa. Dobra, czekajcie, musimy iść po jakieś zwierzątko. Bo jakieś, mamy jakieś mięso, mamy to niby. Kurde, to nie jest dobra rzecz, no ale dobra, zjedzmy to. Zjedzmy to, wiadomo, głód nam szybciej wróci, ale przynajmniej się wyleczymy. Jakkolwiek by to nie wyglądało tutaj, no to mięso nie jest ogólnie za dobre, w sensie, bo one bardzo szybko traci głód. No ale no trudno, no musimy po prostu coś takiego zjeść, bo teraz nie mamy innej opcji. Idziemy szukać ogólnie jedzenia. Mam nadzieję, że coś znajdziemy. Tutaj, kurde, nic nie ma. Tu? O kurde, to był creeper! Ja go nie widziałem, widzowie, Boże święty, no i teraz co, respimy się? Nie, dalej jesteśmy szybcy, więc spoko. Ale moi drodzy, no, ten odcinek miał się zakończyć, jak ja zginę, więc w tym momencie on się kończy. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, jak widzieliście, mamy szybkiego Minecrafta i tak grać to ja naprawdę mogę. Napiszcie koniecznie w komentarzu jakiego innego Minecrafta, ale chcielibyście zobaczyć w moim wykonaniu, to może coś takiego przetestujemy, a może zaskoczę was moim oryginalnym pomysłem. Dziękuję wam za oglądanie, mordeczki, subskrybujcie koniecznie kanał, żeby być na bieżąco. Dziękuję, do zobaczenia, siemanko!